Kurwa, by mi palce złamało teraz. Mordo! Chwyć go za hamulec szybko. Potrzymaj go mi, ja go próbuję ściągnąć. Co robią lojalni faceci? Ściągają KTM z podjazdu.
Wszyscy w basenach, nie?
A my kurwa, oj! Kurwa, coś chrupło.
A my ściągamy KTM z podjazdu.
KTM-a.
Ja tak żeby tu przyjechać.
Ja też. O! Szajse! Woohoo! Tu jest spadek! Kurwa, by mi palce złamało teraz. Ała. Prawie mi...
A stąd nie pójdzie? Obok wąwozu?
On... No właśnie próbuję. O, ale mi palce teraz, patrz. Bo szprychem mi wciągło, wiesz?
O kurde.
W odpowiednim momencie wyciągłem. Nigdy więcej takiego czegoś. Palca by mi teraz, chłopie, połamałoby mi palce teraz wszystkie.
O, ogoń się trochę.
Tak on mi wygięło, chłopie, wszystkie do tyłu. Wciągło mi, chłopie, w szprychy.
Tu widać trochę.
No. Miało bez palca teraz.
Ej, ja chyba próbuję tego obok. O Kuba, zobacz.
<clears throat> Ja kurwa to muszę wyjechać dzisiaj.
Masz gipsę do tego.
Jest, kurwa! Mamy to, ja pierdolę! Woohoo! Jest! Kurwa, wszedł! Dobrze jest! Idę, idę! Idź tu, no. Bo ty bez kasku jesteś, idź. Bo ci coś spadniesz jeszcze i coś się stanie. Idź.
O kurwa, wypchałem się.
Dobra. No spokojnie. Teraz tak, zakręcisz paliwo? Dobra, weź go tam za ten złap. I ściągniemy go tak ten.
Nie, jest zakręcony.
Dobra, dawaj, no. Trzymasz go? Dawaj czego? Bo ja go trzymam jak ten. No widzę, dobra.
To jest na luzie.
Dobra. Dobra. O kurwa, teraz jakiś zahaczył się. Kurwa. Kurwa, na ten bok trzeba go jebnąć. Są motory hard enduro, to wiesz, się nie przejmuj. Kurwa. Palec. Ale sprytnie, jak ktoś nie wkładaj rąk. On mi prawie ujebał ręce. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj go. Kurwa. Kurwa, stój. Spokojnie. Nie musisz już. Ja go hamuję. Dobra? To już prawie na dole. Teraz tak.
Teraz do boku wydaj.
A jak? Kurwa, stój! Ziomek! Stój! Pomóż mi go trzymać.
No kurwa, to masakra.
Ja pierdolę.
Przejebane będzie.
Biedny KTM.
O chłopie. Jak chcę go obrócić, wiesz? Jakbyś mi go pomógł tutaj podtrzymać, to by zjechał.
Wyjechał już.
Ale nie za szprychę, wiesz? Trzymaj go za wahacz, bo ci jeszcze rękę wciągnie. I za koło. O, o to chodzi. O to chodzi, właśnie. Spoko. No i już możesz zjechać im. Zjeżdżaj.
Kurwa.
Teraz już na luzie sobie zjedziesz chyba, nie?
No.
Spoko. Kurwa, weź tam teraz wejdź. O stary.
No. Tędy musi po choinkach, ja.
Co to kurwa było? <laughs> Ale nie wiedziałem, że tu takie coś jest. Mogę? Dawaj, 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 dawaj! Wyjechał, nie poddaje się. Dobrze. Dobrze. Ła! Sukin syn. Jebana gałąź. Moje... Ała. Dobrze było. Kurwa, mi się coś w rękę wbiło chyba. O! Szajse! Woohoo! Tu jest spadek! No! Ale tu chłopie bym poleciał na dół. Prawie. Klamka krzywa.
Sukinsyn!